Witam Państwa bardzo serdecznie. Kontynuując cykl spotkań, których tematem jest podróż, pragnę zachęcić Państwa do lektury książeczki o podróżowaniu, której autorem jest historyk filozofii starożytnej, tłumacz języka francuskiego, miłośnik literatury pięknej, podróżnik i wielki miłośnik przyrody Kazimierz Mrówka. Jeżeli wybierasz się w podróż, niech będzie to podróż długa, wędrowanie pozornie bez celu, błądzenie po omacku, żebyś nie tylko oczami, ale także dotykiem poznał szorstkość ziemi. Zbigniew Herbert, Barbarzyńca w podróży. Książeczka o podróżowaniu jest filozoficzną refleksją nad sensem przemierzania świata. Nie opowiada o konkretnych podróżach, lecz o podróżowaniu właśnie. Stara się zaprezentować zbliżony do ideału model, realizowany w praktyce na wiele sposobów. Jest jednocześnie pochwałą podróżowania, wyrazem fascynacji autora podróżami i podróżnikami, najzdrowszymi pod słońcem szaleńcami przemierzającymi świat w rytm uderzeń serca. Dlaczego warto podróżować? Bo podróż daje poczucie wolności. A skoro wolność jest tym, czego człowiek pragnie jak wody, to i podróż, grzejąc się w cieple wielkiego pojęcia wolności, urasta do rangi fundamentalnego doświadczenia ludzkiego życia. Można wymienić wiele motywów podróżowania, na przykład chęć przeżycia przygody, czy znalezienie na ziemi rzeczy nieziemskich. Jednak przyczyną par excellence jest właśnie pragnienie wolności. Dokąd udać się w podróż, jeśli znika podział na tu i tam? Człowiek dziś nie może być już odkrywcą, Kolumbem. Może jednak być podróżnikiem i oglądać miejsca, które stwarza dla siebie. Jego dusza dziecka pozwala mu patrzeć na wszystko, co znane tak, jakby było nieznane. Alternatywę dla globalistycznej i technokratycznej wizji świata stwarzają opowieści o podróżach. Przedstawiają one miasteczka, miasta, zamki, góry, doliny, wyniesione ponad swą codzienność w wymiar metafizyczny.
Czarują świat, czyniąc z niego skarbnicę nieskończonych i niewyobrażonych bogactw. Skarbnicę rzeczy nowych, innych, przeciwstawiając się uniformizacji, banalizacji wszystkiego, mierzenia wszystkiego ekonomiczną wartością pieniądza i technokratyczną wartością utylizacji. Opowieści podróżników opowiadają o świecie, który nie ma granic ani przestrzennych, ani czasowych, świecie nieskończonym, którego tajemnica jest wiecznie odkrywana i zarazem wiecznie nieuchwytna. Przywołuję wszystkie spotkania w drodze ludzi podróżujących i pielgrzymujących z różnych zakątków świata, niosących w sobie różne kultury, systemy wartości, mówiących różnymi językami, w poszukiwaniu czegoś więcej, wychodzących na spotkanie innego, poświęcających swój czas i pieniądze, aby spotkać się z rzekomo obcym. Wspominam ludzi różnokolorowych, skórą i myślą, odmiennych ode mnie ciałem i duszą, a jednak poszukujących z ich punktu widzenia czegoś innego, a ostatecznie być może tego samego, co ja, co wszyscy. Wychodzących na spotkanie, idących ku sobie latami, kilometrami, wiecznie spotykających się i wiecznie spotykanych, wydeptujących niezliczone szlaki znaczone muszlą świętego Jakuba oraz te, których ślady znikają na zawsze, niczym przecinająca nieba ostra smuga dymu z silnika samolotu, która rozpuszcza się w bezmiarze błękitu. Wszystkie widzialne i niewidzialne ślady stóp ludzkich przecinają się, tworząc nieuporządkowaną, bo spontaniczną sieć ludzkich relacji, ludzkich spotkań. Spotykam tych ludzi idąc sam od dawna, tych braci, których mijam niby przypadkowo, a o których wiem, a wiem to z poruszeniem serca, że to do nich szedłem, dla ich spojrzeń, rozmów, uścisków dłoni, że to z nimi chciałem spotkać się, przeciągnąć drogi podróży życia. Kto nie podróżuje, fizycznie lub przynajmniej w duchu, ten ubogo żyje. Kto nie wie lub nie chce wiedzieć, że istnieje inny świat, zanurzony w świetle z którego toskańscy mistrzowie malarstwa upletli cuda sztuki renesansu, które burgundzcy winiarze zmieszali z białym i czerwonym winem. Świat krętych dróg prowadzących przez Alpy, których korona szczytów mieniąca się u dołu srebrnymi żyłami strumieni, a wyżej zdobiona wieczną bielą wiecznego śniegu, obraca się nad głową wędrowca pnącego się w górę po niekończących się serpentynach. Nie wie, że gdzieś w Mongolii, Nigerii można spotkać ludzi o spojrzeniu tak głęboko dobrym, jak równie wysoko świeci słońce symbolizujące platońską ideę dobra. Kto nie podróżuje, ten ubogo żyje. Nie chcę, aby to zdanie zabrzmiało pretensjonalnie, lecz prowokująco, zachęcająco. To przekonanie wciskało się w mój umysł i serce za każdym razem, gdy oczom ukazywał się nieziemski, a jednak jak najbardziej stąd widok. Dziękuję Państwu. Fragment książki Kazimierza Mrówki, Książeczka o podróżowaniu. Zachęcam serdecznie do lektury tej książki, a ja żegnam się z Państwem i życzę nam wszystkim szybkiego spotkania w Teatrze Polskim we Wrocławiu. Dziękuję pięknie.